W tym filmie ciekawostki i analiza grupy H Ligi Mistrzów w sezonie 2019/2020. Jeśli tak jak ja uważasz, że piłka nożna to najpoważniejsza z niepoważnych rzeczy na świecie, szukasz piłkarskich informacji, ciekawostek i zapowiedzi, to jest odpowiednie miejsce. Jestem Mateusz i witam na kanapie rezerwowych. Pora zakończyć grupowe analizy w tym sezonie. Ostatnia z nich H od samego początku wydawała się dość wyrównaną i ciekawą, za sprawą braku wyraźnie najmocniejszego lub najsłabszego klubu w stawce, a także dokonywanego z różnych względów, ale jednak odważnego stawiania na młodzież. Z pierwszego koszyka losowana była londyńska Chelsea, biorąca udział w tegorocznej edycji za sprawą wygrania Ligi Europy. Najlepszy występ The Blues w Champions League miał miejsce w roku 2012, kiedy sięgnęli oni po trofeum. Za sprawą nałożonego zakazu transferowego najwięcej w kwestii roszad kadrowych działo się w temacie odejść, choć możliwe było wykupienie po wypożyczeniu Mateo Kovacicia. Odszedł lider, czyli Eden Hazard, karierę zakończył Gary Cahill, do Arsenalu trafił David Luiz, a na wypożyczenie do Romy powędrował Zappacosta. Szkoleniowcem zespołu jest Frank Lampard. Jako piłkarz po transferze z West Hamu spędził na Stamford Bridge 13 sezonów, wygrywając m.in. Ligę Mistrzów, Ligę Europy i 3 tytuły ligowe. Karierę trenerską rozpoczął przed rokiem na zapleczu Premier League w zespole Derby, z którym dotarł do drugiej fazy playoffów. Po odejściu Hazarda najgłośniejszym nazwiskiem zespołu, budowanego ostatnio w dużej mierze z bardzo młodych piłkarzy, co jak się okazuje daje bardzo dobre efekty, chociażby za sprawą doskonałej dyspozycji Tamiego Abrahama, pozostaje N'Golo Kante. Mistrz świata i sensacyjny mistrz Anglii z 2016 roku w barwach Leicester jest bez wątpienia jednym z najlepszych defensywnych pomocników na świecie, pokazując ostatnio, że potrafi zagrać także wyżej. Chelsea wychodziła ze swojej grupy w Champions League 14 razy na 15 podejść. Nie udało się jedynie w sezonie 2012-2013. Podopieczni Franka Lamparda rywalizowali z Walencją w grupie w sezonie 11-12 i zremisowali na wyjeździe 1-1, by u siebie wygrać gładko 3-0. Z drugiego koszyka do grupy trafili mistrzowie Holandii i rewelacja poprzedniego sezonu, kiedy udało się dotrzeć aż do półfinału, Ajax. Klub z Amsterdamu w latach 70. trzykrotnie wygrywał Ligę Mistrzów, a czwarty triumf dołożył w 1995 roku. Ajax stracił w letnim oknie transferowym kilka gwiazd. Frenkie de Jong trafił do Barcelony, Matthijs de Ligt do Juventusu. Doświadczony Lasse Schöne zasilił Genoę, a Kasper Dolberg Niceę. Zastąpić mają ich pozyskany z Sewilli Quincy Promes, debiutujący w Europie Edson Alvarez i Razvan Marin. Zespół prowadzi Erik ten Hag, łączony ostatnio z zastąpieniem Niko Kowacza na ławce trenerskiej Bayernu Monachium. Jako piłkarz występował w pomocy i obronie, przede wszystkim w De Graafschap, Waalwijk i Utrechcie. Karierę szkoleniowca rozpoczął w sezonie 2012-2013 od wprowadzenia Go Ahead Eagles do holenderskiej ekstraklasy. Następnie 2 lata pracował z rezerwami Bayernu, by powrócić do Eredivisie i przyjąć Utrecht. Praca tam poskutkowała nagrodą imienia Rinusa Michelsa dla najlepszego holenderskiego trenera. Ajax prowadzi od grudnia 2017 roku.
Czołowym piłkarzem pozostaje Dusan Tadic, sprowadzony przed rokiem z Southampton, zakończył sezon w Lidze Mistrzów z 6 golami i 5 asystami, a ogólnie 38 bramkami w 56 spotkaniach. Ajax rozgrywa swój 15. sezon w Champions League. Przed rokiem został on pierwszą ekipą, która dotarła do półfinału, musząc kwalifikować się poprzez 3 rundy wstępne. Ajax mierzył się z Walencją w drugiej fazie grupowej w sezonie 02-03. Obie gry zakończyły się remisem. Jako trzecia ekipa do grupy trafiła właśnie Valencia dzięki czwartej pozycji w tabeli La Liga. Przed rokiem nietoperze zajęły trzecie miejsce w grupie z Juventusem United i Young Boys Berno i dotarły aż do półfinału Ligi Europy. Valencia przegrywała finały rozgrywane w 2000 i 2001 roku. Przed sezonem do klubu trafili Jasper Cillessen z Barcelony, Maxi Gomez z Celty czy Eliakim Mangala z Manchesteru City. Odeszli Neto do Barcelony, Murillo do Sampdorii i Santi Mina do Celty. Zespół prowadzi Albert Celades, który kilka tygodni temu zastąpił na tym stanowisku Marcelino, co obiło się szerokim echem w mediach, ponieważ głównym powodem zwolnienia bardzo lubianego, zwłaszcza w szatni szkoleniowca, było nieposłuszeństwo względem zarządu, który domagał się odpuszczenia finału Pucharu Króla, aby skupić się na walce o Ligę Mistrzów. Choć udało się osiągnąć oba cele, Marcelino został zwolniony. Dla Celadesa to pierwsza samodzielna praca w seniorskiej piłce. W trakcie piłkarskiej kariery był defensywnym pomocnikiem, występując zarówno w Barcelonie, jak i chociażby Realu Madryt. Pracował z reprezentacją Hiszpanii do lat 21, a także był asystentem Julena Lopeteguiego w trakcie krótkiego epizodu tego szkoleniowca w Realu Madryt. Liderem pozostaje Dani Parejo. Pomocnik często uznawany jest za leniwego i nigdy nie doczekał się powołania do zespołu narodowego, ale dla nietoperzy gra od 2011 roku, pozostając co sezon istotnym ogniwem, specjalizując się m.in. w stałych fragmentach gry. Stawkę w tej grupie uzupełnia wicemistrz Francji Lille. Zespół ten najlepszy występ zaliczył w roku 2007, wychodząc z grupy. Przed sezonem sprowadzeni zostali Timothy Weah z PSG, Osimhen, którym interesuje się wiele czołowych klubów, a także Renato Sanches. Odeszli liderzy jak Thiago Mendes do Lyonu, Rafael Leao do Milanu czy Nicolas Pepe do Arsenalu. Drużynę prowadzi Christophe Galtier, mający w piłkarskim CV Lille, Toulouse czy Marsylię. Przez blisko 10 lat był asystentem w różnych klubach, by w 2009 rozpocząć samodzielną pracę w Saint-Étienne, gdzie pozostał do 2017 roku. Liderem zespołu jest doświadczony 35-letni Jose Fonte, sprawdzony w licznych bojach na europejskich boiskach, mistrz Europy z 2016 roku. Lille nigdy nie grało przeciwko Chelsea czy Ajaxowi, ale w ostatnich czterech konfrontacjach z Walencją przegrało trzykrotnie, tylko raz remisując. Według mnie sytuacja po trzech kolejkach dobrze odzwierciedla aktualne potencjały zespołów i nie spodziewam się tutaj wielkich przetasowań. Chelsea i Ajax powinny rozstrzygnąć pomiędzy sobą kwestię awansu z pierwszej lokaty, a Valencia zajmie najprawdopodobniej trzecie miejsce. A jak waszym zdaniem przedstawia się układ sił w tej grupie? Aktualni liderzy utrzymają swoje pozycje, czy też któraś z ekip pozostająca na ten moment w tyle przypuści skuteczny atak na pozycje premiowane awansem? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat.
Jeśli chcielibyście dowiedzieć się nieco więcej na temat grupy B, w której w tym sezonie Ligi Mistrzów rywalizuje Bayern Monachium Roberta Lewandowskiego, koniecznie sprawdźcie film, do którego link pojawił się teraz w lewym dolnym rogu ekranu. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach, prosto z kanapy rezerwowych.